Dzień dobry.
Z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Witam w Szybkiej Piątce, czyli serii, w której odpowiadam na wasze pytania dotyczące świata gier Fallout. Jako że dziwnym trafem pod ostatnim odcinkiem pytaliście głównie o moje zdanie na różne tematy oraz o twórców, dzisiejsze wydanie będzie nieco inne niż zazwyczaj. Mimo wszystko myślę, że będzie ciekawie. Miłego oglądania. Czy w uniwersum Fallouta są osoby roboseksualne? Rozumiem, że chodzi o takie, które czują pociąg.
Oh yeah.
Pociąg do robotów albo się z nimi wiążą. Chyba najlepszym przykładem będzie pan Zwicky, nauczyciel z Diamond City. W prowadzeniu szkoły pomaga mu robot superniania, pani Edna. Podczas pierwszej wizyty w budynku zada nam ona kilka pytań. Dwa dotyczą miłości. Jeśli odpowiemy, że jest w życiu ważna, to robot postanowi wyznać swoje długo skrywane uczucia Zwickiemu. Jak się okazuje, mężczyzna je odwzajemnia, ponieważ za jakiś czas przed kaplicą wszystkich wyznań będziemy świadkami ich ślubu. Alan Binet, jeden z naukowców instytutu, jest w związku z syntkiem, Eve. Sami możemy ją pobajerować. Jakby nie patrzeć, to w czwórce nasza postać także może wejść w związek z robotem. Mam tu na myśli Curie. Co prawda opcja romansu pojawia się dopiero, gdy zyska ciało syntka, jednak technicznie pozostaje robotem i dopiero uczy się ludzkich zachowań, emocji oraz uczuć. Jest jeszcze Paladin Danse, jednak do zadania Ślepa Zdrada nasza postać nie ma świadomości o tym, że jest on syntkiem. W trzeciej szynie możemy spędzić noc z Magnolią, gdzie sprawa ma się podobnie. Zresztą Deacon, kolejny z naszych kompanów, też nie miał świadomości, że jego żona wyszła z drukarki 3D. Amatorów robotów znalazłoby się jeszcze kilku. W końcu bliźniaki Garrett zlecają nam znalezienie seksrobota Fisto do kasyna Atomic Wrangler. Jest popyt, jest podaż. Protagonista Fallout New Vegas, kurier, także może skorzystać z tych usług. Czemu wiele osób ekscytuje się Brianem Fargo jako człowiekiem, który stworzył Fallouta, a tak naprawdę zapominają o Timie Cainie? Przecież to on zaczął pracę nad serią i przepchnął pomysł reszcie studia. No teraz Tim Cain jest na fali, bo prowadzi kanał na YouTube, gdzie dzieli się swoimi wspomnieniami i przemyśleniami. Polecam, jeśli lubicie ciekawostki związane z klasycznymi Falloutami. Taka prawda, że przy Falloutie grzebały dziesiątki osób, pełną listę znajdziecie w internecie, a ludzie kojarzą z imienia i nazwiska może z piątkę. Dla mnie takim gościem, który kojarzy się z serią Fallout, jest Chris Avellone. Cain wymyślił koncept gry, zaimplementował w niej dużo rzeczy, a Fargo był po prostu szefem Interplay i bezpośrednio nie brał udziału w jej tworzeniu. To jednak Avellone napisał scenariusz do dwójki i New Vegas, moim zdaniem najlepszych odsłon serii.
To właśnie ten westernowy klimat jest tym, czym powinien być Fallout. Widać, że robiła to ta sama osoba. Do tego napisał Biblię Fallouta. Chłop odpowiadał na pytania dotyczące uniwersum nadsyłane przez zwykłych ludzi, fanów serii. Wiecie, ile ja bym dał, żeby robić to samo? Jeszcze w temacie Fargo, bo zaraz napiszecie, że umniejszam jego rolę. Był on dla Interplay tym, kim jest Todd Howard dla Bethesdy, twarzą. Głównym twórcą gry Wasteland, protoplasty Fallouta. Także można uznać, że jest jego dziadkiem. Jakie byłoby najmniej dotknięte atomówkami miejsce w Ameryce, gdzie żyli ludzie? Park Narodowy Syjon. Miejsce położone w stanie Utah, swoją drogą istniejące w rzeczywistości. Bardzo piękne zresztą. Z dziennika Randalla Clarka dowiadujemy się, że bezpośrednio po Wielkiej Wojnie panowało tam zabójcze promieniowanie, jednak z pomocą przyszły siły natury, a przyroda się odrodziła. Obecnie jest to jedno z najmniej postapokaliptycznych miejsc w świecie Fallouta. Najlepszym wyznacznikiem skali zniszczeń jest właśnie przyroda. Im bardziej zielono, tym mniejsza dewastacja. Nie wiesz przypadkiem, kto odpowiadał za scenariusz wątku głównego do Fallout 3? Zastanawiam się, komu podziękować za jednego z najgorszych gniotów w historii RPGów. Emil Pagliarulo, ten sam chłop, co 15 lat później wyskrobał Starfielda. Jeśli pytasz o moje zdanie, to akurat uważam, że sam koncept wątku głównego jest bardzo dobry. Kurwa zajebisty. Może średnio prezentuje się w grze komputerowej, bo z silnika Morrowinda niewiele da się już wykrzesać, ale gdybyśmy te same wydarzenia oglądali w filmie albo serialu, to myślę, że krytyków byłoby znacznie mniej. Co jest kurwa złego w wątku głównym trójki? Akcja jest. Próba zaangażowania emocjonalnego odbiorcy wykorzystując członka rodziny jest. Przyjaźń jest. Miłość jest. Wojna jest. Przygoda jest. Tajemnica jest. Bractwo Stali jest. Enklawa jest. Krypty są. Wykonanie jak u Walaszka. Skoro tak bardzo nienawidzisz Bethesdy, to dlaczego tak bardzo uwielbiasz New Vegas? To zwykłe niedopowiedzenie czy błąd logiczny? Glitch logiczny to mi się załączył po przeczytaniu tego komentarza. Powiedz mi, przyjacielu, czy kiedykolwiek z mojej strony popłynęły przesłanki, że nienawidzę Bethesdy? Czy kiedykolwiek powiedziałem coś takiego? Nie. No właśnie. Nienawiść to bardzo mocne słowo, które rezerwuje się na naprawdę specjalne okazje. Proszę go nie nadużywać. Mój stosunek do Bethesdy jest taki. Ani nie lubię, ani nie nie lubię. Po prostu sobie jest. Każde studio, BioWare, Blizzard, CD Projekt, Bethesda, nawet jeśli jest w swoim piku, ludzie je lubią, prędzej czy później coś odjebie. Nie przywiązujmy się do nich, nie ufajmy. Oceniajmy produkty.
Powiem tak. Kilka gier Bethesdy lubię, a kilka nie trafia w moje gusta, dlatego są mi całkowicie obojętne albo lubię je podszczypywać. Jeśli Bethesda robi coś krzywego, to ją skrytykuję. Jak zrobi coś fajnego, przyklasnę, no normalna sprawa, co mam więcej mówić. Generalnie Bethesdzie kibicuję, bo mam pod swoimi skrzydłami dwie marki, które lubię. Fallout i The Elder Scrolls. Proszę o niewkładanie mi w usta słów oraz opinii, których nigdy nie wygłosiłem. Druga sprawa jest taka, że New Vegas robił Obsidian. Dlatego jest taki dobry. Oczywiście czekamy na filmy ze Starfielda.
No to se jeszcze poczeka.
Na poprzedni komentarz odpowiedziałem tylko dlatego, by płynnie przejść do tego. Przed premierą Starfielda zalaliście mnie falą komentarzy oraz pytań w wiadomościach prywatnych odnośnie tego, czy będę nagrywał coś z tej gry. Jak widać, dalej się dopytujecie. Czas na oficjalny statement. Rozumiem, że to gra od Bethesdy, ale poza tym, że ta firma wydała też Fallouta, który jest rdzeniem tego kanału, nie widzę powodu, by o niej nagrywać. Od momentu ogłoszenia prac nad Starfieldem ani trochę nie poczułem się zainteresowany tym tytułem. Może kiedyś ogram, jak stanieje, ale po prostu przechodzę obojętnie. Uważam, że te lata pracy nad grą Bethesda powinna poświęcić szóstej osłonie Scrollsów albo piątemu Falloutowi. Moim zdaniem ta gra jest niepotrzebna, bo są tylko trzy dobre gry w kosmosie i każda z nich ma w tytule Mass Effect. O wiele ciekawsze niż Starfield są dyskusje recenzentów. Polecam. Czy autorzy pierwszych Falloutów kiedyś mówili, dlaczego wybrali retrofuturystyczną stylistykę? Mi osobiście mocno psuje to immersję, gdyż nijak nie mogę się przyzwyczaić do koncepcji istnienia robotów i broni energetycznej obok komputerów z czterobitową paletą kolorów. Widzisz, właśnie o to chodziło twórcom, byś poczuł się jak twój bohater. Trafił do zupełnie obcego, dziwnego świata. Technologia oraz stylistyka otoczenia miały to po prostu podkreślać na każdym kroku. Nawet Hancock, kiedy zobaczy nadchodzącego szturmotrona, to mówi: Hey there, beautiful, oh shit, Assaultron. <laughs> Kurwa. Ja pierdolę, jaki ja mam angielski. Widzisz, kiedy nadejdzie ochota, to i chłop szturmotrona wyłomota. Myślisz, że krasnoludy wrócą kiedyś do serii Fallout? Myślę, że zarówno twórcy, jak i większość fanów zapomniała, że w ogóle w Falloutie był taki koncept. Fajnie by było, gdyby do tego wrócili, prawda, ale wtedy trzeba by było stworzyć nowe modele postaci, a jak wiemy, najlepiej to ciągle jechać na tych samych, bo tak łatwiej i szybciej. Czy twoim zdaniem przejęcie marki Fallout przez inne studio wyszłoby na dobre? Czy Bethesda mimo wszystko to jakiś rodzaj nostalgii? Nie znam ani jednego przypadku, nie licząc Baldur's Gate, przejęcia jakiejś marki gier przez inne studio. Tyle, że ten przykład też jest słaby, bo licencję do D&D posiada jeszcze kto inny i nie jest to autorski świat BioWare. Bethesda musiałaby zbankrutować jak Interplay, żeby do tego doszło. A na to się nie zanosi.
Czy manekiny w Fallout 4 mnie trolują albo śledzą? Dziwne są. To nie manekiny cię trolują, tylko pracownicy Bethesdy, którzy poumieszczali je wszędzie i w dziwnych pozycjach. Jest to trochę creepy i nie dziwię się, że odnosisz takie wrażenie. Dlaczego w świecie Fallouta przetrwało tyle broni, łącznie z robotami, ale tylko jeden samochód? To nie tak, że przetrwał jeden samochód, tylko ty widziałeś jeden sprawny. Wyobraźcie sobie, że te ciężarówki oraz ten sprzęt działają. Tylko twórcy nie pokazali nam jak, ze względów technicznych. No i w Tacticsie było jeszcze kilka pojazdów. Także widzowie, myślę, że pora kończyć. Czekam na wasze kolejne pytania. Im więcej, tym lepiej. Myślę, że niekoniecznie musimy się zawsze skupiać na samym lore, ale tak jak dzisiaj podyskutujemy na różne tematy. Pogadamy o twórcach albo aspektach technicznych. Z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się, cześć.